dwudziestego ósmego marca w Zespole Szkół numer dwa odbędzie się Dzień Otwarty. Wtedy każdy może odwiedzić naszą szkołę i dowiedzieć się o niej czego tylko chce.
Impreza zacznie się dwudziestego ósmego marca o godzinie dwunastej.
A zakończy się o godzinie szesnastej.
W tym dniu w naszej szkole będzie wiele atrakcji, odbędzie się gra terenowa.
Będziecie mogli zobaczyć otwarte sale lekcyjne, próbę chóru, a o godzinie czternastej porozmawiać z panią dyrektor.
Wiosna na polach sadzi krokusy, zając siedzi pod sosną, marzną mu uszy, a żaby rechurek. Żaby się cieszą, że ten marzec rechurek wszystko pomieszał, raz słońce, a raz deszcz, idzie wiosna, a tu śnieg, bo w marcu jak w marcu rechurek.